Szczęść Boże kochani, Shalom Alechem, witam Was serdecznie i jeszcze Wam coś przeczytam o Matce Bożej Szkaplerznej. Jak chcecie, cztery dary Szkaplerza Świętego. Szkaplerz jest dla karmelitów darem, tak jak powiedziała Maryja. Nie dlatego, że jest pamiątką przywileju papieskiego, nie dlatego, że jest znakiem zbawienia i przyjęcia Maryi za matkę, nie dlatego również, że jest przymierzem przyjaźni z nią, więziem, więzią braterstwa, ratunkiem niebezpieczeństwa i znakiem osoby Maryi. Szkaplerz jest darem dla karmelitów z powodu dwóch obietnic, które Maryja wraz z nim dała. Kto w nim umrze, nie dozna ognia piekielnego i ja, matka, w pierwszą sobotę po ich śmierci zstąpię do czyśćca i ilu tam zastanę, wyprowadzę na górę wiecznego zbawienia. I to są najważniejsze dary dla karmelitów. A przecież Karmel dla całego Kościoła. A przez Karmel dla całego Kościoła. Dla noszących te dwa płatki sukna przeznaczone są tak wielkie obietnice, że wielu pyta, jak to możliwe, że tak długo, dużo za tak niewiele, że umierając odzianym w szkaplerz święty można uniknąć potępienia i czyśćca? A jednak to możliwe. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że te dwa płatki sukna w momencie poświęcenia i nałożenia przestają być zwykłym suknem. Tak jak woda po poświęceniu przestaje być zwykłą wodą, a staje się aqua benedicta, wodą święconą, aqua benedicta. Po drugie, dlatego, że szesnastego lipca tysiąc dwieście pięćdziesiątego pierwszego roku sama Maryja, objawiając się Szymonowi Świętemu, nadała nowe znaczenie tej zwyczajnej, prostej wierzchniej szacie. Odtąd jest to znak zbawienia i dar dla karmelitów. Podobny obraz znajdujemy w Księdze Rodzaju. A oto jest znak przymierza, mówi Bóg, który ja zawieram z wami. Łuk mój kładę na obłoki, aby był znakiem przymierza między mną i ziemią. Rodzaj, Rodzaju dziewięć, dwanaście, trzynaście. Zauważmy, że przed potopem też była tęcza na obłokach, ale dopiero po potopie sam Bóg nadał jej nowe znaczenie. Odtąd nie jest tylko zjawiskiem rozszczepienia światła, ale znakiem przymierza między niebem i ziemią, nim i ziemią. Podobnie jest ze szkaplerzem. Do tysiąc dwieście pięćdziesiątego roku karmelici nosili szkaplerz jako zwykłą szatę ochraniającą habit i oznaczającą jarzmo Bożych przykazań, brzemię Chrystusowego posłuszeństwa oraz znak ustawicznej obecności Boga. Po szesnastego lipca tysiąc dwieście pięćdziesiątym roku, pierwszym roku sama Maryja nadaje mu nowe znaczenie. Staje się on znakiem jej osoby, poświęcenia się jej na służbę, znakiem przymierza z nią i jej wiernego zobowiązania wobec karmelitów oraz wszystkich noszących szkaplerz.
To ona zobowiązuje się chronić cię od piekła i skrócić męki czyśćca. Ty zobowiązujesz się czynić pokutę i walczyć o czystość według stanu. Po trzecie, Bóg uzależnia wieczne zbawienie od niewielkich ludzkich czynów, gestów dowodzących, że człowiek chce Bożego przebaczenia, bo przecież na niebo nie można zasłużyć. Jeżeli Bóg ocalenie od węży o jadzie palącym uzależnił jedynie od spojrzenia na miedzianego węża, a ocalenie świata przed zalewem komunizmu od ofiarowania Rosji niepokalanemu sercu Maryi, to również Maryja mogła uniknięcie ognia piekielnego uzależnić od przyjęcia i noszenia szkaplerza świętego. Nie nakładajmy na siebie ciężarów większych niż te, które Bóg na nas nakłada. Nie wyszukujmy zobowiązań większych od tych, o jakich wspomina Maryja. Kto w nim umrze, nie dozna ognia piekielnego. Przecież szkaplerz nigdy nie zastępował obowiązku zachowania Bożych przykazań, dźwigania krzyża Chrystusowego czy uczestnictwa w sakramentach świętych. Przeciwnie, szkaplerz był zawsze wezwaniem do gorliwego życia chrześcijańskiego. Przypomnijmy sobie historię Naamana, który był chory na trąd, słyszał o cudach Elizeusza i przyjechał do niego z darami aż z Syrii. Wyobrażał sobie, że Elizeusz uzdrowi go w sposób niezwykły, wyciągnie rękę nad chorym miejscem, wezwie Boga. A tymczasem prorok powiedział: idź, obmyj się siedem razy w Jordanie. Jak zareagował Naaman? Oburzony zapytał: czyż rzeki Damaszku nie są lepsze od wszystkich wód Izraela? Czyż nie mogłem się w nich wykąpać i być oczyszczonym? Syryjczyk Naaman musiał uznać, że to nie człowiek wybiera znaki i środki zbawienia. Nie człowiek, ale Bóg obiecuje i Bóg określa warunki realizacji obietnicy. Dopiero słudzy zwracają uwagę Pana na tę prostą sprawę. Gdy prorok kazał ci, kazał ci spełnić coś trudnego, czy byś nie wykonał, o ileż więcej bardziej, jeśli ci powiedział: obmyj się, a będziesz czysty. Naaman spełnił wymagania proroka i został uzdrowiony. Jeżeli Maryja obiecała, to przyjmij szkaplerz i umrzyj w nim. Nosząc go, staraj się być jej wierny. Maryja tak, za tak mało obiecuje tak dużo. Ileż to małych ścieżek, małych środków zbawienia już otrzymaliśmy. Obietnicę medalika niepokalanej, pięć pierwszych e, piątków świętej Małgorzaty Alacoque, pięć pierwszych sobót z Fatimy, koronkę Bożego Miłosierdzia, koronkę do ran Chrystusa, różaniec świętego Dominika, a pośród nich obietnicę szkaplerza świętego. Każdy może wybrać, co zechce. Naszym darem nie jest ani medalik, ani koronka, ani nabożeństwo, tylko szkaplerz święty. Gdy w ostatnim fatimskim objawieniu ukazała się Najświętsza Maryja Panna, właśnie miałam wam to mówić, łezki, dlatego ją tutaj przyniosłam. Kochamy Cię, mamusiu.
Przyszła do trójki wybranych dzieci odziana w habit karmelitański z widocznym szkaplerzem okrywającym jej postać, jakby chciała podkreślić sama, jak ważne jest to nabożeństwo. Dlaczego? Bo chroni od potępienia w piekle. Łucja, która przeżyła widzenie piekła podczas jednego z objawień fatimskich, tak to opisuje. Nagle ujrzeliśmy jakby wielkie morze ognia. W morzu tym byli czarni i osmaleni szatani oraz dusze w ludzkich postaciach, podobne do prześwietlających rozżarzonych węgli. Uniesione przez płomienie opadały one w dół jak iskry przy wielkim pożarze, bez ciężaru i równowagi, wśród przerażających krzyków, wycia, bólu i rozpaczy, wywołujących dreszcze grozy. Szatani odróżniali się od ludzi swą okropną, wstrętną postacią, podobną do wzbudzających strach nieznanych dzikich zwierząt, przeźroczystych jak rozżarzone węgle. Widok ten trwał tylko chwilę. Dobrze, że Maryja poprzedziła tę wizję obietnicą wprowadzenia nas do nieba. Sądzę, że poumieralibyśmy ze strachu, nie mając pewności, że będziemy w niebie. Przyszliśmy ze smutkiem w górę, patrzyliśmy ze smutkiem w górę na Matkę Najświętszą, szukając u niej pomocy, a ona powiedziała: widzieliście piekło, do którego idą grzesznicy. Dla ich ratowania Bóg chce rozpowszechnić nabożeństwo do mego niepokalanego serca. Wówczas wiele dusz zostanie uratowanych przed piekłem. Tym nabożeństwem do niepokalanego serca Maryi, które ma na celu ratowanie dusz przed wieczystym potępieniem, jest nabożeństwo pięciu pierwszych sobót miesiąca, które doskonale koresponduje z nabożeństwem Szkaplerza Świętego. Jest ono bowiem poświęceniem siebie Maryi i całkowitym oddaniem się jej na służbę. Niech wszyscy noszący szkaplerz święty, mówi Jan Paweł drugi, który jest jak gdyby pamiątką otrzymania, otrzymaną od Matki Bożej, widzą w niej oznakę poświęcenia się niepokalanemu sercu dziewicy. W pięćdziesiąt siedem lat po śmierci świętego Szymona Stock w tysiąc trzysta dwudziestym drugim roku Matka Boża ukazała się papieżowi Janowi dwudziestemu drugiemu i obwieściła: Ja, Matka, w pierwszą sobotę po ich, tylu odzianych szkaplerzem świętym śmierci, miłościwie stąpię do czyśćca i ilu tam zastanę, uwolnię i zaprowadzę na świętą górę życia wiecznego. Czyż nie z tego właśnie powodu karmelici pościli w środy i soboty i każda sobota w Karmelu poświęcona jest Maryi? To jest serce Matki. Ona chce nas ocalić nie tylko od ognia piekielnego, ale i od ognia czyśćcowego. Chce, abyśmy poszli prosto do nieba. Dlatego w Fatimie prosiła o pięć pierwszych sobót miesiąca i przyrzekła przyjść w godzinę śmierci z wszystkimi łaskami. Ryzykuje wiecznym potępieniem każdy, kto świadomie i dobrowolnie żyje w grzechach śmiertelnych bez żalu, bez pokuty i trwa aż do śmierci w nich. Do czyśćca jako przedsionka nieba i miejsca oczyszczenia trafią dusze pobożne, które zeszły z tego świata pojednane z Bogiem, bez grzechów śmiertelnych, ale nie dopełniły chrześcijańskiej pokuty. Maryja obiecuje dopełnić tej pokuty na mocy zasług i miłości, wybawić tych, którzy umarli odziani szkaplerzem świętym. Mieli nabożeństwo do niej, starali się zachować czystość według stanu i pokuty. W Krakowie kapłan został wezwany do chorej, by namaścić ją olejami. Po udzieleniu sakramentów podczas rozmowy osiemdziesięcioletnia staruszka powiedziała: Ja się boję cierpieć tutaj na ziemi, a co dopiero w czyśćcu. Sama sobie narzuciłam post, choć proboszcz mówił, że chorym nie wolno, niech zdrowi poszczą. W środę nie jem słodyczy ani jabłek i mięsa, w sobotę też, w piątek dla uczczenia pragnienia Pana Jezusa. Piję mniej, a jak tak chcę pić. Ja wiem, że to nie jest takie czyste, bo ja tak bym chciała jeszcze w czyśćcu cierpieć. Nie chciała w czyśćcu cierpieć. Ale Matka Boża przecież obiecała, a jak ona coś obiecuje, to słowa dotrzymuje, prawda? Tak! Maryja, jeśli coś obiecuje, słowa dotrzymuje. Ufajmy więc i czyńmy ze swej strony, co możemy, oczekując życia wiecznego w przyszłym świecie. Trzecia obietnica to zapewnienie opieki Maryi, a czwarta to dar jedności z całym zakonem karmelitańskim. Każdy, kto nosił będzie szkaplerz święty, jest pod szczególną opieką i troską Matki Bożej za życia, a zwłaszcza w godzinie śmierci, złączony także z zakonem karmelitańskim w pewien tajemniczy sposób i ma udział w dobrach duchowych, których z miłosierdzia Bożego przysparzają zakonnicy i zakonnice z góry Karmel. Albowiem na drodze zbawienia i uświęcenia potrzebujemy nie tylko opieki i obrony Maryi, ale także pomocy jej sług i służebnic, karmelitów i karmelitanek. Zawsze możemy wołać do Maryi w najciemniejszych chwilach życia, odziani jej szkaplerzem, przez modlitwy moich braci i sióstr w szkaplerzu świętych. Dopomóż mi, Maryjo, wysłuchaj mnie, ulituj się nade mną. A modlitwa pokornego i ufnego brata zawsze zostanie wysłuchana. Matko Boża, Królowo Szkaplerzu Świętego, którego tak, która tak wielkimi darami obdarzyłaś noszenie Twej świętej szaty, dopomóż mi prowadzić tak święte życie, aby umierając w Szkaplerzu Świętym zachowała, została zachowana od ognia piekielnego, a w pierwszą sobotę po mojej śmierci doczekała się wybawienia z ognia czyśćcowego. Ty, która za mój marny wysiłek pokuty i umartwienia, walki o czystość serca i wytrwałość w modlitwie, za moje tak oziębłe nabożeństwo do Ciebie przyrzekasz mi tak wielkie dary Twego miłosierdzia, spraw, abym nie ogardziła ogromem Twojej dobroci i nie lekceważyła tego ratunku, jakim jest szkaplerz święty. Spraw, abym go z wiarą przyjęła, z pobożnością go nosiła, a po w pokucie, czystości i modlitwie do końca wytrwała i wraz z Tobą wielbiła na wieki Trójcę Przenajświętszą. Amen. Szczęść Boże.